Jest naprawdę prawdą, że y, mądry w necie, a y, pi y, w, w świecie. Naprawdę. No nie wiem, ja jest taką osoba, że mnie by się po prostu nie chciało wchodzić i nie wiem, pisać tam negatywne komentarze albo trollować. Nie wiem, nigdy żech tego nie robiła, nawet jak nie nagrywałam w internecie i zawsze jak mi się coś nie podobało, wzięłach, zablokowałach i koniec, albo przesunęłach dalej palcem. Ja nie wiem, po co to tak. No nie wiem, Ser- muszę się szczerze nad tym y, głębiej zastanowić.
Kochani, co ja mogę tutaj więcej powiedzieć? Po prostu tyle. Żyjta swoim własnym życiem, bo życia waszego nikt nie przeżyje. Nikt, ale to nikt. Bawta się, śmiejta się, spełnijcie swoje marzenia i co jeszcze? No a takimi komentarzami to jeśli je dosta- dostajecie, po prostu miejcie je głęboko, głęboko w życi. No i ciśta przodkiem. Hej! <laughs>